Domyślam się, że notowania i prezydenta, i premiera byłyby jeszcze wyższe, właśnie ze względu na ten efekt flagi. On w Polsce dosyć tak wyraźnie występuje. Widzieliśmy to na przykład w sytuacji COVID-u, czy potem wybuchu wojny na Ukrainie. To też było widać w zachowaniu tych dwóch głównych ośrodków władzy przy tym zagrożeniu. Znaczy one wysyłały takie komunikaty, że my tu wspólnie, razem, prawda, bezpieczeństwo Polaków. Tutaj zadziałało to doświadczenie tych głównych graczy, bo właśnie w sytuacjach zagrożenia chcemy mieć pewność, że rządzą nami dorośli ludzie, którzy potrafią się dogadać w sytuacjach zagrożenia. Dużo gorzej wypadł tutaj Mentzen i Konfederacja, bo nawet nie chodzi o to, co mówił w, w tej sytuacji, ale kiedy. Znaczy w sytuacji konkretnego dnia, kiedy jest sytuacja zagrożenia, to ludzie chcą słyszeć, że idzie nam świetnie, chwalimy żołnierzy i, prawda, jesteśmy jak jedna pięść. Na krytykowanie i szukanie problemów jest czas później. I tego Sławomir Mentzen jakby nie wyczuł, potem musiał się z tego tłumaczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj doświadczenie tych dwóch głównych graczy powoduje, że oni na takich sytuacjach mogą korzystać.